To się nagrywa? Tak, to się nagrywa. Cześć. Jak chyba... O kurde. Spadło. Jak chyba wiecie, albo i nie. Ostatnio Wojan wypuścił piosenkę i nie jest kamera dlatego czarna, bo ja mam włączoną ją, tylko dlatego, bo po prostu jeszcze nie włączyłem, więc zareagujmy sobie. Ma już ponad milion wyświetleń w tydzień. Ogólnie zrecenzujemy sobie, sprawdzimy, jakie błędy były. Już sobie ją przesłuchałem, więc jestem na stówę gotowy, żeby ją dobrze zrecenzować. Chyba. <laughs> Jak będą jakieś błędy ortograficzne w tym filmie, to możecie napisać. Ja będę wdzięczny. Albo łapeczkę, albo za obejrzenie do końca. Wojanek, piosenanek, nuwanek, lecimy. Zaczynamy.
Przyszedłem na świat.
Czemu Nubek ma modulator? Wiem, że to jest tajemna postać z ich uniwersum. Nawet oglądałem i mogę wam się do czegoś przyznać. Nie mam 10 lat, a już czuję, że <laughs> wiecie co? Że ja wyrosłem z ich kontentu. I zaraz wam powiem, w jakich momentach poczuję się cringe'owo.
W Diltowicach mały ja. Moja mama gotowała tylko jedno cały czas. Cały czas, Dita, ja tu jem Dita.
To jest najbardziej cringe'owy moment. Nie dało się inaczej chyba tego zrobić. Bo ogólnie, jak ja robiłem najszybszy nie, no kurde, no że przeszukałem sobie internet, zobaczyć, kto to robił. Później zobaczyłem na Palion Mambana. I sorry, jak będzie tutaj dwa razy to samo leciało, to ja chyba znam na to rozwiązanie, więc lecimy dalej.
Cała moja logika tylko Dita C. Więc weź połatę w dłoń, a ja dłonie wezmę kiwol. Zbudujemy razem świat, tylko z jednego kocka. Marzy mi się prawdziwie ditowa miłość.
Chwila.
<laughs> Taka do
Dobra, widzowie. Po pierwsze, tutaj są błędy ortograficzne w samej piosence, a nie w mojej wymowie. To jest złe. <laughs> Bo Wojan ma... Jak widziałem kiedyś, robiłem research, o teraz już wiem, jak to się mówi.
To wiem, że teraz, że Wojan jest od Paliona o 1,5 roku starszy. Palion aktualnie ma 22 lata, chyba. Teraz, czyli Wojan ma albo 23, albo 24, a zrobił taką piosenkę. Więc ja nie wiem, co on musi zrobić z swoim życiem kiedyś, ale mi się wydaje, że 30 lat pójdzie sobie na emeryturę, nie? YouTuberską. Kiedyś chyba. Ogólnie zapowiadam jakieś daily na wakacje krótkie. Na przykład, no nie jakieś daily krótkie, bo bardzo szybko będę leciał na wakacje. Wtedy wrócę po tygodniu. Tam, no chyba wiecie, gdzie lecę, no bo do Hiszpanii. Wrócę i będzie tam chyba parę fajnych odcinków, ale to już tam przyszłość. Będzie chyba jeszcze jakiś vlog życie w Hiszpanii. <laughs> Takie szybkie opowiadanko. Pokażę wam na pewno całe nasze mieszkanko, bo wiem, że będzie ogromne, <laughs> bo już robiliśmy z moją rodziną research co do mieszkania, więc no, lecimy.
Końca. Dirta wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem do kranu.
Dobra, ja się pytam, co Nubek tam włożył za sterydy, że nagle dirt z tego zaczął lecieć. Po pierwsze, bo muszę was trochę poduczyć. Jak nie wiecie, co to znaczy dirt. Dirt to inaczej ziemia. Ziemia to jest planeta, na której mieszkamy. Jest pełno innych planet, które nie są zbudowane z dirta ani ziemi. I tutaj będzie za niedługo coś, co będę musiał, do czego to się przyda. Jak słuchaliście, to wiecie, jak nie, to teraz wam powiem, bo to jest mega, mega, mega ważne co do wszystkiego. <laughs> I po prostu myślą, że oni mogą wszystkim sterować i że ogólnie Wojan ma wpływ na rozwój dzieci. On chyba o tym nie wie. <laughs> Ale jak ja dorosłem do wieku, jaki mam, czyli 8 lat, to już wyrosłem z tego kontentu. Wiem, że wyrosłem. A nawet niektórzy mówią, że to jest kontent dla dziewięciolatków. <laughs> A mając mniej niż 9 lat, czyli 8. Już wiem, że wyrosłem, nie? To jest jakaś masakra, więc lecimy.
Do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem Do kranu, wylałem do kranu, wylałem go.
Każdy urodzony w dircie i
Po pierwsze, tutaj takie małe uczonko, jeszcze nie to, co mówiłem, że będzie mega, mega ważne. Dirt jest stały, a nie płynny. To już tutaj będziecie wiedzieć i będziecie wiedzieć później, będziecie mogli Tojtowi napisać. Napisałem komentarz. Tojt, czemu Nubek ma modulator? I tyle. Jest G, jest G. Lecimy. Chyba.
każdy w dircie zamieni. Siedzę przy ognisku z moją dziewczyną i widzę w jej oczach odbicie płomieni. To się bardziej niż diament mieni, to się bardziej niż diament ceni. A ten wieczór w blasku księżyca spędziliśmy przecież na ziemi, czyli na dircie. I chyba, Nubek, muszę przyznać tobie rację. Co dadzą ci diamenty, gdy nie masz komu ich dać? Zaczynam rozumieć, zaczynam doceniać bardziej. Bez dirta nie istnieje przecież żaden.
Teraz to jest mega ważne. I to, co mówiłem, teraz jest to, że nie każda planeta jest zrobiona z Ziemi, czyli dirta. Ktoś do mnie dzwoni. Chwila. Muszę przerwać nagranie. Widzowie, jaki cringe. Mama do mnie zadzwoniła przed chwilą. I muszę być ciszej, ale nie, że mówić, tylko coś tam stukałem, więc lecimy. Chyba. Znowu, więc muszę włączyć mikrofon i włączyć piosenkę, bo tak będzie najlepiej.
Dirta wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem do kranu, do kranu wylałem, do kranu wylałem go.
Wiesz co, Nubek? Ja chyba jednak polubiłem tego dirta.
Co? Czekaj, czyli może zrobimy twój domek, co?
Drugi cringe'owy moment. Tutaj zaraz będziecie wiedzieć z jego psem Pimpkiem. I ja pamiętam chyba, jak on jeszcze go szukał. Ja kiedyś sobie lubiłem obejrzeć stare filmiki i dalej lubię, bo według mnie są lepsze niż te nowe gówna. Co on robi? Serio, ja nie kłamię. To, co powiedziałem, powiedziałem na serio. Film jest nagrywany, jak sobie widzicie, po północy. <laughs> Więc mam nadzieję, że seans będzie niezły jutro rano. Bo jutro jest sobota, dzień kota w sumie.
Dzień knota. Dobra. Sobota dzień kota, niedziela z tygodnia nas wypierdziela. I wtedy znowu lecimy dalej. Poniedziałek, najgorszy dzień na całym świecie. <laughs> Bo wszyscy musimy do szkoły albo do pracy wstać. Ja na szczęście mam na 11, czy tam 12. 0, 0, na 12, sorry, 0, 0. Ale wiem, że niektórzy mają w poniedziałek na 8. Ech, nie wiecie, jak mnie kiedyś bolało, jak ja musiałem w poniedziałek na 8. W sumie nigdy nie musiałem, ale dalej mi boli na samą myśl. Wstawanie po weekendzie na 8. Żyć się nie da. Dobra, lecimy. Pa. <laughs> Nie no, nie pa, więc lecimy dalej.
Dirta?
Nie, nie, ja nie polubiłem go aż tak bardzo.
A, to może zamienimy coś innego?
Co takiego?
O, może tego pieska?
Nie, to mój piesek Pimpek, nie!
Dirta wylałem do kranu. Do kranu wylałem, do kranu wylałem go. Dirta wylałem do kranu. Do kranu.
Czym ty przed chwilą stukałeś?
Przed chwilą?
No, w parapet? Ręką?
Jo.
O, no, nie ma stukania, bo ja nie mogę zasnąć.
Dobra. Dobra.
Bo zaraz pozabieram telefon i pójdziesz spać.
Ja pierdzielę.
No.
Jezus, no. <laughs> Jaki cringe w środku odcinka, widzowie. Albo już na końcu. Akurat teraz. Nie, nie mogłem wyłączyć mikrofonu. Bo nie było kiedy. Dobra. Tam miało być po prostu tam miało być. Więc w tym, co przed chwilą mówiłem, tam dalej, dalej, dalej. Lecimy. O kurczę.
Wylałem do kranu, wylałem go. Dirta wylałem do kranu. Do kranu wylałem, do kranu wylałem.
A jeszcze to, co chciałem powiedzieć. Ja nie wiem czemu, ale raz usłyszałem, dirta wylałem z kranu. Nie wiem czemu, ale to dobra, lecimy.
Dirta wylałem do kranu. Do kranu wylałem, do kranu wylałem go.
Ogólnie piosenka się fajnie zakończyła. I co mogę jeszcze powiedzieć? Please nie narzekajcie, że mama mi wyszła do pokoju, bo to był straszny cringe. Po pierwsze, modulator. Odejmujemy 1 punkt z 10. 2. Cringe. Odejmujemy 2 punkty, czyli mamy już 7 punktów. Brawo, Wojan. Odejmujemy jeszcze 1 punkt za niedokładne ułożenie zdań. Odejmujemy jeszcze 2 punkty za nieuczenie, jak zachowują się różne materiały. No, 6 mamy punktów z 10. 4 poszły. Czy 3? Tak. Nie, 5 poszło chyba. Nie, 4 poszły punkty. Tak. Odejmujemy 1 punkt za to, że ogólnie piosenka jest G, ale mogę powiedzieć za to, że Wojan, że Sznubek mówi niewyraźnie. Mamy już 5 punktów z 10, czyli 50%. Teraz odejmujemy to, że piosenka ma zły rytm, za co też nie no, i mamy 5 na 5 i mogę się to przyczepić tak, że ta piosenka według mnie jest 4 na 10, a nie 5 na 10. Jakbym miał ją ocenić w skali od 1 do 6, czyli od pały do szósteczki z plusem, to bym jej dał takie surowe 4 minus. Wiecie, jak jestem. I to serio jest szczera ocena. Nie, że ja po prostu już nie lubię Wojana. Jest spoko. Tylko niestety rzeczy, które były tam, nie były dokładne. Więc koniec filmu trwał 15 minut, czyli 5 razy więcej ponad niż sama piosenka, ale musieliśmy coś dopowiedzieć jeszcze. Mama mi wyszła do pokoju na jakieś 15 sekund i żałuję tego. Ale to koniec. Jak chcecie więcej komentarzy, piosenek, youtuberów, zostawcie łapkę, subika i lajka. Albo po prostu subika, bo mi się już chce spać.
Dobra, pozdro. Macie ode mnie pozdro i po prostu zwykłe papa. Cześć.